Oficjalnym partnerem dzisiejszego materiału jest firma Liocat, producent niezawodnego sprzętu komputerowego dla graczy i nie tylko. Kliknij pierwszy link w opisie i przekonaj się sam. Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w zupełnie nowej serii na moim kanale, albowiem jest to seria, w której będziemy tłumaczyć koreańskie buildy, dlaczego tak, a nie inaczej, oczywiście występując w dżungli. Także witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i zapraszam do materiału. Na samym pierwszym ogniu, można powiedzieć, wędruje Fiddlestick pod spellbooka, moi drodzy. Dlaczego tak, a nie inaczej, już tłumaczę. Osobiście bardzo często widzieliśmy przeróżne buildy na Fiddlesticku. Czy była to agresywna runa, jaką był Electrocute, czyli bardziej dominująca, albo był to po prostu zwykły, można powiedzieć, Aftershock, dzięki któremu mieliśmy możliwość tak naprawdę kierowania poprzez swoją dominację ze względu na tankowatość i po prostu nie umieraliśmy na lane. Z racji tego, że te runki jedne i drugie są spoko, postanowiłem, że Fiddlesticka teraz nagram, bo powstała nowa zupełności, nowa meta na Fiddlesticku, jakim jest Spellbook. Ponieważ ze względu na to, że nasz flash, chcąc nie chcąc, jest spoko. Dzięki flashowi jesteśmy w stanie wskakiwać za pomocą erki, doflashowywać do przeciwnika, to Koreańczycy postanowili, że Spellbook jest po prostu teraz runą ze względu na dominację albo po prostu defensywny styl gry. Czyli jeżeli dominujemy na przykład nad przeciwnikiem, Spellbooka możemy zamienić na przykład Ignite'a, możemy zamienić na Ghosta, żeby po prostu być szybsi. Natomiast jeżeli chcemy grać defensywnie, to bardziej możemy grać barierę, heala, cleansa, coś tego typu, żeby po prostu z łatwością nie tylko dominować przeciwnika, ale po prostu również być bardziej tankowatym, czy mieć większe szanse na przeżycie w walkach, więc po prostu Koreańczycy skupili się na Fiddlesticku poprzez to, że zmieniamy swój styl gry ze względu na spele, jakie posiadamy. Jeśli chodzi o same buildy oraz cleary, praktycznie jest to samo. To nie ma czegoś takiego, że jakiś nowy, powstały clear niesamowity Koreańczycy wymyślili. Nie, po prostu oni zawsze eksperymentują z albo przedmiotami, albo z runkami i w tym przypadku zaeksperymentowali odrobinę z runami i sprawdzimy sobie tego Fiddlesticka na naszym istowskim pięknym serwerze. Jak widzieliście, na samym początku udało się zrobić invade'a. Co to się stało? Aha, dobra, hitnął z tego. Już myślałem, że tu invade poleciał od Shaco. Jeśli chodzi o same przedmioty, to oczywiście dalej będziemy składali poza Zonią, którą również mamy w naszych runkach, jakim jest inspiracja, to posiadamy dzięki temu z łatwością runkę, nasz przedmiot, jaką jest Zonia, o wiele szybciej. Dodatkowo, że tak powiem, ja to nazywam sprzedawaniem się w sklepie, posiadamy market, dzięki któremu nasze umiejętności, przepraszam, nasze umiejętności zostaną wzmocnione o wiele szybciej przez przedmioty, które dzięki Future Market możemy kupić o wiele zdecydowanie szybciej. I myślę, że i tak będziemy tutaj full clearowali. Jak widzicie, Shaco niestety jest Bardzo denerwującym pikiem, także postanowimy, że pójdziemy tutaj na topa, spróbujemy może, szczerze mówiąc, to wygrać, ponieważ widzę, że z Kamilką możemy chyba tutaj odrobinę spróbować swojego szczęścia. Ja bym fokusował głównie chyba nie Shaco, tylko bardziej, o Jezu, Wolimisia, ale tego Wolimisia niestety ja bym chciał dolecieć, a niestety nie mam takiej szansy na to. Powinienem zabić tego Shaco, spalimy sobie flesza tylko po to, żeby dobić go z łatwością. Nie mieliśmy Feara, co prawda, i może to mnie zgubiło, ale i tak udało się przefleszować i dobić rywala, także jest to spoko. Dobra, farmimy czwarty level, wracamy się do naszej dżungli. W momencie, kiedy posiadamy tak naprawdę, wygrywamy lane'a, czyli wygrywamy teraz dżunglę poprzez fraga, mamy więcej farmy, mamy lepszy level, spoko. W tym momencie powinniśmy przejść do agresywnego bardziej summoner spella. Niekoniecznie jakim jest flash, ale na przykład jest to załóżmy Ignite czy załóżmy Ghost, ponieważ Ghost pozwala nam przyspieszać siebie na RC i z łatwością możemy przeciwnika dogonić. Dodatkowo z łatwością możemy za pomocą Ignite'a i oczywiście Ghosta odpalić naszego Nimbus Cloaka, którego jak widzicie też również posiadam w runkach. Dlaczego Nimbus Cloaka? Otóż Koreańczycy wpadli na pomysł, że jeżeli zmieniamy bardzo szybko spella, to w tym momencie Nimbus Cloak daje nam dodatkowe movement speedy, co może bardzo łatwo nam, że tak powiem, wygrać teamfight i możemy fajnie dosłownie przeciwnika wyeliminować. Także po prostu będziemy dalej farmili, skupiali swoją uwagę na farmie, żeby tą ereczkę szybko wystakować. Poza tym Koreańczycy, zauważyłem, strasznie eksperymentują z runkami poprzez to, żeby wynaleźć jakiś nowy system na wbijanie LP i to jest całkiem zrozumiałe i przyjemne, ponieważ my jako Europejczycy możemy kopiować ich, można powiedzieć, buildy czy pomysły, nie ma w tym nic w zupełności złego, ale pamiętajmy o jednym, że jak kopiujemy i coś na przykład nie zadziała, to istnieje szansa, że po prostu no może być trochę problem, tak? Widzę, że tutaj nasza drużyna, jak i ich, próbuje się bić. Szczerze mówiąc, jesteśmy na wygranej pozycji, ponieważ Shaco ma zdecydowane low HP. No niestety tutaj jest pacynka, która stoi, więc wydaje mi się, że uda nam się ją niestety ominąć. Znaczy niestety, na szczęście udało się ją ominąć, także z łatwością udało się przeżyć. Jak widzicie, i tak za pomocą naszego W to jesteśmy tak silni, ponieważ my tyle się leczymy wokół wszystkich jednostek, które są wokół nas, że nie miałem pomysłu, żeby po prostu umierać i nagle szybciej się cofać do bazy. Także cofniemy się do bazy już teraz. Dzięki temu, że mamy minus 170 jeszcze golda, czyli możemy sobie zakupić to. I pomimo tego, że posiadamy tak naprawdę już na minusie golda, z łatwością mogliśmy kupić item do smite'a, który nam pozwoli jeszcze szybciej Nimbus Cloaka odpalać. Także w tym momencie wydaje mi się, że jak nasza runka już się powoli kończy, także zamieniamy sobie naszego flasha w może być Ignite, ponieważ Ignite i tak będzie mega dobry w Shaco, jednocześnie niweluje leczenie, także wydaje mi się, że niedługo wejdziemy sobie na Na przykład taką Irelię, żeby po prostu ją podpalić i z łatwością nie tylko mieć na nią wizję, ale sądzę, że też nam doda to <laughs> większe szanse, że po prostu tą Irelię zabijemy, także pozwolę sobie przyspieszyć siebie za pomocą smite'a. No niestety ona posiada stuna, także nic tu nie... Niestety jej nie zabijemy, bo jest zbytnio mobilna. Także dobra, będziemy dalej sobie farmili. Jeśli chodzi o takie gameplaye, uważam osobiście, że ja będę zawsze te gameplaye robił na żywioł, czyli po prostu nagrywał, jeżeli przegram czy coś, to mówi się niestety trudno. Natomiast jeżeli wygram czy coś, to będziecie w zupełności widzieli, jak takowy damage Fiddlesticka się sprawuje. I dodatkowo pragnę dodać, że ta seria będzie z tylko i wyłącznie dżunglerów, którzy są teraz modni w Korei, czyli po prostu wymyślają Koreańczycy jakieś buildy na dżunglerach i tych dżunglerów właśnie w tych seriach będę przedstawiał. Dodatkowo ta seria będzie miała jasno niebieskie obramowanie, na wypadek, żebyście po prostu wiedzieli, że czym jest poradnik, a czym jest taki gameplay z wytłumaczeniem. Także dobra, wejdźmy sobie naszego tutaj Thresha. Myślę, że tutaj problemu w zupełności nie ma, żeby go zone-shotować. No RK, Ignite na nim, poza tym nasz bottom go wyłapał, więc myślę, że z łatwością tutaj nie było problemu z zabiciem tego przeciwnika. No i co mogę powiedzieć dalej? Na razie samym Fiddlestickiem dosłownie kierujemy. Nie mówię, że tutaj jest stuprocentowa oczywiście nasza przewaga ze względu na to, że posiadamy, nie wiem, jakieś nadzwyczajne damage. Po prostu kierujemy grę, bo nam, można powiedzieć, early game bardziej siadł niż dotychczas, więc z łatwością mamy przewagę nie tylko farmy, expa, ale również i mam wrażenie przedmiotów, więc dzięki temu możemy kierować tą grę. I postaramy się zrobić teraz przewagę poprzez Infernala i myślę, że możemy zaraz zamienić naszego spela, jakim jest Flash, znowu w coś innego. Myślę, że teraz możemy zaopatrzyć się na przykład w Ghosta, ponieważ sądzę, że Ghost mega da nam o wiele lepszą mobilność i Ghost ma mniejsze cooldowny, dlatego wydaje mi się, że Ghost będzie całkiem ok opcją. Dobra, także my się cofniemy do bazy tutaj. W międzyczasie sobie wyfarmimy jeszcze naszą dżunglę. Czy uważam, że ten Fiddlestick jakoś tam mniej więcej jest lepszy od tego pod Electrocuta czy Aftershocka? Nie mnie to oceniać, wydaje mi się, że damage jest przyzwoicie ok, jest mniej więcej taki sam, ale minus jest taki, że ja strasznie byłem przyzwyczajony zawsze do one-shotowania i zapewne wiecie, że ja swojego Fiddlesticka uwielbiam pod one-shota, natomiast takie granie sytuacyjnie, czyli na przykład raz zabijemy przeciwnika, a raz nie, bo mamy barierę czy mamy Ignite'a, to jest taka trochę losowość, bym powiedział, ale czasami ta losowość może nas oczywiście mile zaskoczyć, a czasami niestety bardzo mocno rozczarować, więc mówię, nie mnie to oceniać. Odnośnie całej serii też wam nie polecam tych przedmiotów, czy w ogóle takich pomysłów składać na instancie. Obejrzę poradnik, myk, lecę na rankedy, bo to jest free elo. Otóż moi drodzy nie, ja to testuję mniej więcej tak na elo platynowym, tak żeby no przeciwnicy byli na jakimś ok poziomie, ale jednocześnie żeby nie były to brązy, które totalnie gry nie ogarniają. Także no wiecie, no wszystko ma swoje granice i postaram się właśnie wam pokazać takowe pomysły nad tym elo. Wejdziemy sobie oczywiście w Irelię. Widzę, że ona miała tutaj akurat wizję na mnie, także chyba przeczytała moje zagranie. No ale dobra, cofniemy się teraz do bazy, wydefowaliśmy mida, także cofniemy się po kolejnego spela. Jeśli chodzi o zmianę po prostu smite'a na coś innego, właśnie to mi się wydaje kolejnym takim w zupełności minusem grania właśnie tej runy, ponieważ ta runa po prostu za każdym razem, jak widzicie, możemy zmieniać smite'a. Czy tego smite'a warto zmieniać na dżungli? No wydaje mi się, że nie, ponieważ każdego smoka będziemy przegrywali. A teraz z racji tego, że posiadamy flesza, sądzę, że nie musimy tego zmieniać. Także postaramy się mniej więcej zgankować na szybkości właśnie topa, żeby po prostu zaskoczyć mile naszego sojusznika, że dostał pomoc. No i sądzę, że tutaj prosto po prostu klikniemy sobie nasze umiejętności, wyłączymy naszego Fiddlesticka Volibeara. W międzyczasie widzę, że bottom po raz kolejny umiera, nie mam pojęcia dlaczego, ale cóż, mówi się trudno. Także spróbujemy? A spróbujmy. Tak mamy stopwatcha, więc myślę, że powinniśmy przeżyć, ale bez stopwatcha też się obejdzie, także na luzaku. Wychilujemy się na szybko z minionów i cofniemy się do dżungli zrobić, a na przykład kampy przeciwnika nie są w najgorszym momencie. Dobra, ja sobie zmutuję Fiddlesticka, Boże, Fiddlesticka Vel'Koza w międzyczasie, bo widzę, że chłop niestety jak zwykle nie potrafi grać, nie ma sensu z takimi ludźmi rozmawiać, jak wiecie, więc nie polecam na solo queue rozmawiać z ludźmi, bo nie moja wina, że gościu przegrywa sobie 1 na 1 i jak zwykle płacze, kiedy gank. Dostał ganka raz dostał ganka i tego nie wykorzystał. My się zmienimy, w sumie flesza zmienimy sobie na ghosta, wiecie dlaczego? Bo i tak doskakiwanie mamy za pomocą naszej erki, ale brakuje nam mobilności, więc myślę, że ghost będzie całkiem ok opcją. Zwłaszcza na gank na midzie. Szczerze mówiąc, ten Summoner Spellbook wydaje mi się, że jest całkiem przyzwoity, jeśli chcemy na przykład przewidzieć walkę, bo jeżeli widzimy na przykład walkę na jakimś smoku, to możemy wziąć Cleansa, żeby na przykład tego żadnego stuna nie dostać. A w momencie, kiedy tak naprawdę mamy jakąś walkę, o właśnie w tym momencie, to Ghost mi się mega przyda, żeby być tam o wiele szybciej. I to jest całkiem ok, bo możemy się dostosowywać do przeróżnych sytuacji. Ale Czy jest to przyzwoite? No nie powiedziałbym, bo zobaczcie, ja mogę taką Kajsę zone-shotować i na przykład za pomocą naszego Ghosta takowego przeciwnika dogonić. Ale pamiętajmy, że wszystko ma swoje minusy i plusy. I jak widzicie, teraz nagle mamy flasha i możemy za pomocą nawet tego, że tego Ghosta posiadamy, nie dość, że uciec na Ghostie, którego zresetowaliśmy swoją drogą ze względu na zdobytego fraga, to w dodatku mamy jeszcze flasha i dzięki temu nie dość, że możemy wjechać przeciwnika, to jeszcze możemy uciec za pomocą naszego spela, którego posiadamy. Jest to całkiem okej synergia i wydaje mi się, że dlatego właśnie Fiddlestick został piknięty albo ten pomysł powstał w Korei, bo no nie oszukujmy się, to jest taki Fiddlestick, który dostosowuje się pod każdą sytuację i teraz można na przykład z tym flashem polecieć w Irelię, która no takowo próbuje puszować albo jakoś tam naszego Vel'Kozika zgnoić. Także my staniemy sobie gdzieś tutaj z tyłu, tylko po to, żeby i Thresha zaskoczyć Milę i Irelię. Wydaje mi się, że ten, o właśnie, Threshyk to wjedzie tutaj z łatwością. Także my sobie ją teraz przefleszujemy, tylko po to, żeby oczywiście uciec. Wiem, że to jest Shaco mniej więcej gdzieś w tych rejonach, także my sobie go zabijemy, odpalimy naszą Zonię, żeby szybciej po prostu, znaczy inaczej, szybciej, dłużej przeżyć. No widzicie, gościu, który chciał pomocy, jak zwykle sfarmi se 3 miniony i myśli, że on po prostu dobrze zagrał. No oczywiście to są typowe goldy, więc ja tam nie wymagam, że chłop ma nie wiadomo jak mi pomagać, ale SS-a też mógłby, znaczy dobra, SS-a, może pingował rzeczywiście, ja go zmutowałem. Może faktycznie coś tam trochę dał znać, ale ja nie patrzę na jego tego, nie patrzę na jego umiejki. Jeśli chodzi o po prostu teraz kolejną rzecz, kolejnym plusem w trakcie tego materiału jest to, że mamy dodatkowo teraz 300 golda, bo mamy minus 215 i teraz nawet jakbyśmy byli mocno stratni i byśmy byli trochę do tyłu, i tak możemy nadrobić tą przewagę poprzez złoto, co jest całkiem okej z sytuacji, kiedy naprawdę przegrywamy albo, no nie wiem, brakuje nam cennych kilku golda do przedmiotów i nie musimy farmić w tym momencie, bo tak naprawdę 200 złota to jest, no załóżmy te dwa kanony plus jakieś tam trzy małe minionki, więc jest to całkiem ok. Niestety nie mam swojego spellbooka i chciałbym tego spellbooka teraz mieć już, bo jak widzicie, ten cooldown właśnie mi wskoczył, ale niestety no tutaj chyba nie zdążę. Widzę, że tutaj Shaco jest, to jest idealny moment, żeby go zone-shotować. Akurat niefortunnie, bo ten spellbook się odpalił w tym momencie, kiedy chciałem po prostu wjechać w przeciwnika, więc teraz pozwolę sobie wziąć cleansa, tylko po to, że jak nawet i przeciwnicy tutaj przyjdą, to żeby takowego mieć cleansa, żeby, nie wiem, lepiej władować swoją umiejętność, ale wydaje mi się, że i tak nikt tutaj chyba nie przyjdzie, chociaż nigdy nie wiadomo, jak to będzie. Właśnie dlatego to jest plus, że możemy przewidywać ruchy przeciwnika poprzez spella i za każdym razem możemy się dostosować do sytuacji. I to jest całkiem wow! To jest całkiem przyjemne. Ładny hook swoją drogą.
Natomiast widzicie, jak na razie ten cleanse mi się niezbytnio przydaje, także możemy go zaraz zamienić. Bo spodziewałem się, że tutaj Thresh wejdzie, zhookuje mnie, wtedy ja odpalę cleansa, ale jak widzicie, niestety nie było takiej sytuacji. Także cofnijmy się po prostu do bazy, weźmy sobie pinka, niestety znowu jesteśmy na minusie, ale to żadna chyba strata dla nas. Pójdziemy sobie po Heralda. Nie no, całkiem okej. Powiem wam, że damage'owo czy coś ten Fiddlak w zupełności nie jest po prostu, nie różni się niczym od tego zwykłego, ponieważ i tak samo cały czas składamy te przedmioty, które składaliśmy. Czyli po zonie budujemy standardowo albo jakieś Void Staffy, jakieś relajki, czy można powiedzieć nawet jakieś full AP typu Rabadon. To jest oczywiście zależne od gry, więc standardowo najczęściej składamy Orba, ponieważ Orb zawsze daje penetrację AP i jest to całkiem przyjemne, bo Morello możemy z tego złożyć. Natomiast jeśli chodzi o takie pozostałości, czyli właśnie te runki, no wiadomo, te runki damage'a nie dają, te runki tylko zmniejszają nasze cooldowny o te 5%, to czasami może nam wygrać mecz, czasami nie. Dobra, spróbujmy tego naszego ukochanego przyjaciela. Odpalmy oczywiście cleansa, żeby zniwelować sobie stuna. Może ten Volibear by uciekł w tym momencie, kiedy tego stuna otrzymaliśmy, a jak widzieliście, odpaliśmy sobie cleansa i z łatwością przeżyliśmy tą walkę, więc pozwolę sobie teraz pusznąć aleję całej Kamilki, żeby po prostu ona nie traciła farmy, jednocześnie Volibear był do tyłu, a ja zawsze przygarnę kilka CS-ów po dobrym ganku, także myślę, że to jest idealna sytuacja. No widzę, że tam niestety będzie first turret oddany, no ale cóż, mówi się trudno. 1 za 1 przynajmniej zrobiliśmy. I dobra, teraz cofniemy się do naszej oczywiście dżungli. Za chwilę będziemy mieli kolejnego stacka, można powiedzieć, z Summoner Spellbooka, więc wydaje mi się, że teraz idealną opcją byłby wzięcie na przykład jakiegoś heala, czy coś podobnego, żeby po prostu z łatwością przeżyć engage od Ireli. A jak widzicie, to ja tu w szoku totalnie, to ta Irelia zmasakrowana. Co Irelia zrobiła z przeciwnikiem, to niepojęte. No my tutaj spróbujemy mniej więcej tutaj Kajsę jakoś tam zszokować, czy jakoś tam spróbować zabić, ale jak widzicie, tutaj zbytnio się to nie udało. O, ale wbito tu będzie, Jezu! Raz, dwa. Dobra, mamy flasha, nie najgorzej. Flash nam się może przydać do dogonienia Irelii, po prostu jej wyeliminowania, ale wydaje mi się, że już uciekła. Zmieńmy sobie może tego Smite'a? Nie, nie zmieniamy Smite'a. Myślę, że to i tak nie ma sensu, bo jak zmienilibyśmy Smite'a, to każdego smoka byśmy przegrywali. Jak na razie widzicie, tego na smoki wygrywamy, więc to jest dodatkowy atut. Zwłaszcza, że przewagę mamy 3 leveli, więc Flash, Boże, Flash, przepraszam. Flash jako jedyny byłby tutaj na miejscu, żeby zmieniać.
To na razie nie będziemy zmieniali, bo widzę, że to nie ma sensu. Mamy 2,5 tysiąca, moi drodzy, to jest naprawdę tyle hajsu, że pierwsze, co powinniśmy zraszować od razu chyba całe Morello, żeby mieć Magic Penetration i polecimy po prostu w jakieś takie bardziej tankowate przedmioty, bo chcąc nie chcąc i tak jesteśmy mega squishy, mega podatni na jakiegoś właśnie spelka czy coś. Także pozwolę sobie tutaj zerkować tylko i wyłącznie. Ojej, nie udało się. Myślałem, że z R-ką ucieknę, żeby nie marnować flasha, ale w sumie mieliśmy spellbooka, także to jest trochę my bad. 240. Wydaje mi się, że Morello już byśmy mieli właśnie w momencie, kiedy nawet poczekamy sobie te kilka sennych sekund w bazie i tak ze swoją drogą nie żyjemy, to możemy sobie tego Morello zakupić już w całym zdobyciu całego itema. No ta gra wygląda, mam wrażenie, jakbym grał 1 na 9, no nie oszukujmy się. Ta gra wygląda, jakbym grał totalnie samemu tą gierkę w przeciwników, ale no co poradzić. Jeżeli będziemy mieli 2760, powinniśmy zakupić to Morello tak z szybkich obliczeń mniej więcej. Także jak widzicie, Morello zakupiliśmy. Co prawda jesteśmy na minusie, ale dzięki temu, że byliśmy na minusie, czy jesteśmy do tej pory, to możemy sobie właśnie nasz kolejny item właśnie zakupić. I nie mnie tu oceniać, jak to będzie wyglądał ten fight, bo szczerze to tutaj jakoś mam mieszane uczucia, bo ten spell, jakim jest flash, mógłbym zamienić, no ale widzę, że oni chyba serio jakąś szykują pułapkę, albo no jest to teraz idealny moment, żeby zamienić sobie coś na na przykład barierę. Zamieniamy to na barierkę. Jak przeciwnicy będą robili tego smoka, no nawet go możemy hitnąć, żeby już tam mniej więcej ich obijał. Odpalimy sobie naszą barierę i przez to, że odpalimy naszą barierę, my wskoczymy w to i możemy przefleszować, więc to jest akurat idealny moment. Ale jak widzicie, tutaj przeciwnicy nagle uciekli, bo serio się chyba boją mojej erki i mojego damage'a, więc pozwolę sobie teraz skoczyć, tylko po to, żeby mieć i po prostu taki chaos zasiać, przepraszam. I widzicie, znowu mamy teraz kolejny raz naszego flasha i przez to, że odpaliśmy tak naprawdę teraz barierę, nie tylko dostaliśmy speeda, ale teraz z łatwością możemy tą Kajsę dogonić i jednocześnie wyeliminować. Także to jest fajne, bo sytuacyjnie zagraliśmy, mieliśmy barierę, która przejęła kilkaset damage'a i dzięki temu, że przejęliśmy tego damage'a, nie dość, że dostaliśmy sobie speeda, to jeszcze mieliśmy cooldowny na to, żeby po raz kolejny użyć naszego Summoner Spella zamienionego, jakim był oczywiście Flash, więc No i kolejny smok oczywiście dla nas. Mam wrażenie, że dzięki temu wygraliśmy teamfight poprzez takie, że tak powiem, mądre zagranie, bo to nie było głupie, to było całkiem mądre zagranie i teraz po prostu dofarmy sobie kolejne przedmioty. Mamy przewagę 3 leveli, więc zbytnio tam o kolejnego smoka też się nie będę martwił. Teraz kwestia taka, żeby mieć po prostu AP. I to AP złożymy sobie chyba z Void Staffa albo Banshee. Dlaczego Banshee? Ponieważ Banshee nie tylko daje nam dużo AP, ale dodatkowo daje nam tą tarczkę, która niweluje jakiegokolwiek stuna czy umiejętność po prostu przeciwnika. I sądzę, że to by mogło nam się przydać w na przykład Shaco, który stawia swoje pacynki, dodatkowo na przykład Virelię, która próbuje z nas erkować, czy mniej więcej tam spróbować jakoś zengage'ować, więc sądzę, że to byłoby dosłownie idealnie. No dodatkowo widzicie tam w międzyczasie Nautilus próbuje ich tam jakoś lekko baitować, co mu się po części udaje, ale my zaraz sobie znowu oczywiście zamienimy naszego flasha. To teraz w tym momencie byłby idealny teleport. Wiecie dlaczego? Bo w tym momencie jakbym miał teleporta, o Jezu, jakbym posiadał teleporta, to bym mógł tepnąć na plecy i z łatwością tego przeciwnika złapać, więc pozwolę sobie, nie zdążyłem niestety zoniować. Tak dwóch wyeliminowaliśmy, to jest całkiem ok dla nas, więc kupmy sobie teraz to i to. Jakoś resista zbytnio nie potrzebujemy w ich kompozycji, a sądzę, że AP po raz kolejny za pomocą Future Market sobie możemy szybciej kupić. No i tak to mniej więcej wygląda. Spodziewaliście się na samym początku, że pewnie ten Fiddlak, nie no gdzie, przecież ten Fiddlak useless i tak dalej, ale jest to bardziej ten Fiddlak ze względu dostosowywania się pod grę, ze względu na swoje umiejętności, czyli możemy po prostu teraz za pomocą naszego smite'a, możemy to na przykład zamienić na teleporta, steleportujemy się na przykład na to i dzięki temu, że tepniemy się gdzieś tutaj, to nie dość, że pomożemy naszym kompanom, to w dodatku smite'a i tak będziemy posiadać, więc możemy to zrobić. W tym momencie nie tracimy zbytnio niczego. Jak widzicie, już smite jest posiadany na naszym koncie <laughs> i załapaliśmy się tak naprawdę na asystę, więc to jest plusik. Niestety nam Shaco zabił, ale no cóż, mówi się trudno, wszystkiego nie da się wydefować. No i widzicie, dzięki <laughs> temu tak naprawdę zyskaliśmy nie dość, że nie musieliśmy gnać przez całą mapę, żeby dojść do naszych sojuszników, to w dodatku posiadamy dalej to samo i jest spoko. Naprawdę to jest przyjemne ten spellbook. Na samym początku ja osobiście sądziłem, że to jest w zupełności takie useless, bo po co mi summoner spelle na zmianę co chwila na coś innego, a tu faktycznie to działa poprzez to, że Raz zmieniamy to na przykład na teleporta, tepujemy się tutaj, nagle mamy jeszcze smite'a, albo odpalamy sobie barierę, klikamy R i dzięki temu, że klikamy R, nagle nasz flash się znowu z powrotem przywraca i z łatwością możemy przeciwnika zabić, także widzicie, też one-shotujemy Ekko z łatwością, Boże, Ekko, przepraszam, Shaco z łatwością, więc tutaj zbytniego, zbędnego problemu nie mamy z przeciwnikiem. Pozwolę sobie zaraz zamienić naszą oczywiście kolejną umiejętność na jakby... Nie wiem, czy teraz zamienimy sobie na heala, wiecie? Bo chciałbym pokazać wam mniej więcej wszystko, jak mniej więcej to wygląda. Bo powiem wam szczerze, że ten heal mega by nas uratował ze względu na zdrowie, jak i również ze względu na to... Czekajcie, bo tu widzę, że moi przeciwnicy chcą mnie niestety wyeliminować, więc pozwolę sobie tutaj uciec. Myślę, że tutaj Kamilka i tak powinna sobie dać radę, natomiast i tak odrobina takiego nie baitu, tylko po prostu obijania ich za pomocą naszego W nie zaszkodzi. Jak widzicie, po raz kolejny zyskaliśmy kolejne asysty, także mamy już 12 killi, 3 zgony i 12 asyst, co jest całkiem ok. Cofnijmy się do bazy, bo oczywiście Banshee i przejdźmy sobie do Soula, ponieważ myślę, że Nashora nie ma sensu brać, bo zaraz powiecie, że nie umiem smajtować, więc kupmy sobie oczywiście może dwa pinki tym razem, żeby mieć po prostu wizję. Zmieńmy sobie smite'a na Ghosta? Ghost byłby całkiem ok, żeby po prostu gonić przeciwnika. Wydaje mi się, że i tak jakoś tutaj no, moja drużyna teraz wygrywa, bo nie oszukujmy się, mamy genialny late game i fajnie występowaliśmy po prostu enemy Shaco, który już niestety do tej gry nie wróci. No, widzę, że powstał FF, także dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego materiału. Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco i zapraszam was na kolejne odcinki z tej serii, także ja byłem MaikelB, trzymajcie się gorąco, strzała!